Dzisiaj pokażę Wam nowy pendrive SanDisk Cruzer Blade o pojemności 64 GB z interfejsem USB 2.0. To pierwszy pendrive sprzedawany w Biedronce o tak dużej pojemności. Na urządzenie dostajemy 5-letnią gwarancję. Obudowa testowanego modelu została wykonana z należytą starannością w całości z tworzywa sztucznego w kolorze czarno-czerwonym. Wtyczka USB nie jest schowana w obudowie i pomimo tego, że została wykonana z plastiku, jest wytrzymała. Mam identyczny model pendrive'a, ale o pojemności 16 GB i po roku używania nie widać na nim żadnych uszkodzeń. Pendrive SanDisk Cruzer Blade 64 GB ma niewielkie rozmiary i jest mniejszy o jakieś 40% od standardowej przenośnej pamięci flash. Długość to 41,5 mm, szerokość 17,6 mm, a grubość to 7,4 mm. Mały, ale solidny uchwyt umożliwia przypięcie smyczy. Po sformatowaniu nośnika i odliczeniu pamięci zarezerwowanej dla prawidłowej pracy urządzenia, użytkownik ma do dyspozycji 57,2 GB pamięci flash, a typ systemu plików to FAT32. Test prędkości wykonałem za pomocą programu Crystal Disk Mark w wersji 6.0.1. Szybkość zapisu dużych pojedynczych plików wyniósł 15,9 MB na sekundę. Odczyt tych samych danych odbywał się z prędkością 28,6 MB na sekundę. Pendrive SanDisk Cruzer Blade 64 GB USB 2.0 z Biedronki dzięki dużej pojemności pozwoli na przechowywanie wielu dokumentów, zdjęć, filmów czy muzyki. Na uwagę zasługuje świetna jakość wykonania, ładny design, nienaganna ergonomia, niska waga oraz 5-letnia gwarancja. Niewątpliwą zaletą jest też niska cena, którą udało się uzyskać dzięki zastosowaniu standardu USB 2.0.